Kiedy w lokalnym sklepie ze zdrową żywnością powiedziałem, że jadę do Indii, sprzedawczyni życzyła mi udanej wycieczki. Ale za chwilę się poprawiła. Życzę udanej wyprawy. Ja sporo podróżuję i zwykle nie mam Reisefieber, ale tym razem nie mogłem praktycznie spać całą noc przed wyjazdem, także już na starcie byłem niewyspany. No i jeszcze cała noc w samolocie też dała znać o sobie.
Proszę Państwa, niedługo zajmiemy naszą wysokość przelotową i będziemy mogli rozpocząć serwis.
Kiedy samolot wznosi się ponad chmury, jest to mój najbardziej ulubiony moment w podróżowaniu. Mam takie wrażenie, że się udajemy na inną planetę, jakąś świetlistą planetę. To jest bardzo niezwykłe doświadczenie.
Za 10 minut lecimy.
Kiedy przedostaliśmy się przez te wszystkie bramki na lotnisku i odprawę paszportową, która wyglądała jak w Polsce chyba w latach 50. Biurokracja indyjska jest specyficzna. Udaliśmy się przed wejście do lotniska i tam miał czekać na nas taksówkarz. No i nie mogliśmy go znaleźć. I było poddenerwowanie. Kawiczandra użył swojego polskiego telefonu, żeby się z nim skontaktować i potem się okazało, że zapłacił za to 200 złotych za połączenie internetowe w Indiach na polskim telefonie. Także było trochę niepokoju, albo może nawet trochę więcej niepokoju. I no, ten taksówkarz niby już zaraz miał być, ale go nie było i tak z 2 godziny tam czekaliśmy.
I w pewnym momencie uzmysłowiłem sobie, ta atmosfera oczywiście też mi się udzieliła, i uzmysłowiłem sobie, że trzeba się przestawić. Trzeba się przestawić z tego myślenia zachodniego na sposób myślenia tutaj w Indiach. Czyli być tolerancyjnym, cierpliwym. <laughs> I pamiętam właśnie, przestawiłem się w umyśle i zacząłem sobie intonować. I cóż się okazało, że ten taksówkarz był tam, czekał, tylko na kartce miał źle napisane <laughs> imię Kawiczandry. Także wszystko od razu się zmieniło.